Pojadę jako pasażer.
Typ! Co, co tam typ?
Cel w ruchu.
No jedź, kurwa.
Powaliłem. No ale mówiłem ci, że typy są.
No ale spróbowałem strzelać z okna.
Ziomek, ziomek tu jest.
Zbity kew ma. Dobra.
Kurwa, rozjebałem szmatę.
Pod...
Chyba.
Podnieś mnie, dzięki.
Nie odpuszczaj.
No, masz fraga. Dobra.
Ja potrzebuję amunicję. Tam jest typ!
Coś.
Na tej wzgór... górce? Górce jest typ.
Widzę, widzę.
Ej, tutaj.
Powalony. Wyeliminowano.
Dobra, drużyna wyeliminowana.
Jeden jest na radarze. Można go tam...
No jeden.
Można go spróbować dojechać, nie? No bo i tak musimy tam wejść.
No. To co?
To czekaj, ja zrobię tak.
Rzuciłem mu coś. Jakiś granat czy coś takiego.
Ja otwarłem... Fuck! Dostałem R P G, otwarłem drzwi, dostałem M, E, M, P, G, E, M.
Na piętrze jest chyba. Wchodźcie, wchodźcie. Na dole jest pusto, on siedzi u góry.
No. Ty walłeś tam tę czwórkę!
Jest! C cztery dostał w ryj. I po chopie.
<laughs>
Patrz.
Wypatrujcie ruchu.
Ty pobity.
O.
Prawie, prawie nie żyje. Na wyjściu z tunelu.
Drużyna wyeliminowana.
Jak ja typa tam nie widzę.
Dobra. Dzięki.
jedenaście metrów za tą ścianą.
Zmieniam pozycję.
I tam siedzą.
To
Tam?
Masz jakiegoś granata?
Zmieniam pozycję.
ja im spróbuję na plecy wejść po cichutku.
No właśnie nie mam.
Czekajcie chwilę. Jeżeli faktycznie tu gdzieś są.
Tak. Gdzieś za tą ścianą, gdzieś tu. Mniej więcej.
Przemieszczam się tu.
Jeden zbity kef ma.
Drużyna wyeliminowana.
Dzięki.
Weźcie sobie maski gazowe, jak ma...
No i nie zabił. <laughs> No cóż. Nie płaćcie za mnie, to nie ma sensu.
Ej, wiesz, że gościu ten tata, wiesz, że ten sam typ mnie zabił.
No to cię pomściłem.
Wiem.
Zidentyfikowany. Rozwal drania.
Zajebałem kogoś.
Też.
Brawo. Ktoś tu skrzynkę otworzył. Pode mną. Nie żyje.
Tam jest famas.
Autko jedzie.
Przemieszczam się zaraz. Zignorujcie. Mam tu karabin szturmowy.
Ała, co za chuje.
Ale chuje.
Długo sobie nie pograłem.
To chuje, no. No to chuje, no. No, śmiecie. Jak on jeszcze tego gówna trafił bez celownika?
Uczcie się na błędach. Wyciągnijcie wnioski z tej porażki.
Zresztą nie widzisz, gdzie strzelasz.